Siemanko ludziska, ja jestem Kenzie, a to już jest szósty odcinek Minecraft P V P z Trebaczem. Przywitaj się.
Siemanko.
No i tak, yy, ostatnio mieliśmy bana na tym serwerze, ale jednak nas odbanowali i chyba połowa serwera tego yy, miała bana.
No.
I, i tak, ogólnie był restart serwera i ten, jak widzicie teraz po prawej stronie, ten pierwszy gościu ma już Nodusa, on sobie gostek lata po... chodzi po wodzie, tak? Dobrze słyszycie, chodzi po wodzie. Jakiś nubek na cheatach, inwazjalista.
No. Może wyjdźmy.
No, może idźmy się klepać.
To za mną.
Z Trebaczem odkryliśmy nowe skrzynki. Z cztery takie emeraldów była jedna.
No, w ogóle inne. O panie, klepio.
O, w dupę ktoś mnie podpalił.
Ej, panie, kurde. Ale zlamiłem.
No.
O panie, klepio. Ej, cztery serca. Jak dednę. Dobra, ja spieprzam.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Boże, czemu musimy takie fejle na początku zawsze robić w filmiku?
To chyba ty.
<laughs> No ty też.
O, w dupę. Ty, ja tego, tego awatara sypnę. No, o, coś ci poszło. Nubku.
Gdzie ty jesteś? A, widzę cię.
I jego.
Kurde, powiem wam- Jak, jak widzicie, mam trochę lagi, no ale to no.
No i sypłem.
Dobiłem, dobiłem go.
Mówiłem. Któż by mógł inny dobić?
Jakiś noob mnie bije. Chodź tu gnoju, chodź tu gnoju, chodź tu gnoju. A, dedno. Ej, ale miał kurde jabłcoków.
Ja mam tylko czterdzieści osiem. Dobra, lecimy.
Dobra, lecimy.
Lecimy na paczkę.
O, widzicie, jaki tu cheater? Nie wiem, czy to cheater, czy to jakaś ranga. Ktoś ma.
E, no wątpię.
O kurde, widzicie, jakie mam lagi. Kurde, same klatki mi od chopie.
A ja? Ja tak się nie wziąłem.
Same, bo ja bym coś zdjęcia robił.
Boże! Jaki noob! No flyu.
Jaki? Nie. Ej, jabłka. <laughs>
Ej. Lol. Żal mi.
Boże.
Daj spokój.
Ja go pieprzę.
Dobra, chodź.
Czekaj, bo mnie bije. Ej, goni cię. <laughs>
Chciał za mną, ty.
Dawaj tego, dawaj tego.
Okej. No nie wierzę.
Vegas kropka P L. Tym to ja robię intra.
<laughs>
<laughs> Jest, zadłem go.
O, jest sypem.
Ja sobie. <laughs>
Nie, ty. Może ty tylko dobijać umiesz.
Tylko to potrafię niestety.
Cały ten bocz tylko dobija. Przesyłasz mi już połowę kasy.
Czemu?
Bo ja se ubiję gościa, a ty mi go na jednego hita dobijasz.
Zabiłem go.
No jak zwykle. Nie, nie.
Ej, chodź do, tam jest do wełny.
Aha. Jakby mi ktoś pomógł, to bym się nie obraził, bo zginę.
Nie zginiesz. Jest, zginął.
No nie wiem.
Marny golo.
No, ja też. O, widzisz mnie?
E nie, idziemy ze sprzątą.
Gościu mnie już sześciu kratek bije. On jest głupi.
Ja chcę tego. Jak, jak się nazywa ta płota? Eee, o, w ciemno, widzenie w ciemności, o.
Uważaj! Pomóż mi, sypam!
E, sypnę. Sypnę, sypnę.
Boże.
Sypłem.
Ja wiem, gdzie.
No brawo, dzięki.
Ty tu Night Vision rzucasz, a ja ci mówię, żebyś uważał.
Tyle mi temu, Boże.
Wiem ile. A teraz coś cheaterzy grają na tym serwerze. Ja nie wiem, co tu się dzieje z tym serwerem.
No nie wiem, czy nie przeniesiemy na inny serwer P V P. Szukaliśmy ostatnio, ale jakoś nie mogliśmy znaleźć jakiegoś fajnego.
Nie, rzucam mu dwa razy instant damage.
LOL! Na niewidzialności, gościu.
Tu są twoje poty.
Jaki?
Tu.
Debil! Jaki odpalony! Na niewidzialności.
O, fuck shit.
Dednę, dednę. Dedłem. Na, nie, na niewidzialności mi zjechał. Masz moje ity jakieś, czy coś?
Chodź tu, bo są twoje ity.
To lecę.
Szybko, bo gościu nie ogarnia. I sypnę. Jakbyś mi tak pomógł, to bym...
Lecę, panie. Widzę, walę się. Ołatacie. Ktoś, nie wiem, tobie poszło coś? Peru, poszedł ci ten.
Jezus. Ej, sypnę. Sypłem. Ja pierdzielę.
Pieprzysz.
No. Ja tam lecę bez zbrojki. To z tej strony, dobra.
O panie.
Ja tam lecę bez zbrojki.
On mnie napierdzielo. O panie.
Opie, ile tam jest itów.
No, bier to.
Daj spokój, fej. Już mi się nie chce nagrywać.
Czemu?
No nie, no gostek mi wziął moje ity.
A ja go bierę. Znaczy no, z łuku. A mam takie lagi, że to jest przerwane. Więc nie mogę trafić w niego. O lol, ale mi wziął hopo. Dednę.
No nie.
Jedno serce. E, no takie lagi mam, że Boże.
No, ale ja mam lagi, ty. Ja sypnę. Nawet jabłek nie mam. Mhm. Pozdro.
I on chyba sypnie, czy nie wiem.
O Boże, Boże.
Co on ma za łuk, kurde. On mnie ciśnie.
I lagi, lagi, admin.
Lagi admin.
Aha.
O lol. Ty, ty jesteś tu? Nie.
O jest, rzuciłem mu osłabienie.
Kenzie.
Może byś tego nubka zabił, ty.
No niby jak, mam cztery, mam cztery hapa. Ja biję tamtego, co ma itemy.
Ja, ja też mam cztery hapa i co? I go klepię.
Ja biję tamtego, co ma itemy. Nasze.
Zabij nubka, zabij.
No, próbuję.
Jak zginę.
Bo jak zginie ten debil. Kurde, szkoda, że mam łuka.
Ja mam, ale strzału nie mam.
Ale mam, mam łuka, ale ja nie mam pięć jeden jeden, nie?
Gdzie on jest? No, dlatego.
Penisie, chodź tu. Chodź tu. No chodź. No, no i takie tam.
<laughs> I takie tam. Fail na początku. Okej, nie ma sprawy. O, ten hupul ma nasze.
No brawo. Nie ten, tylko ten niewidzialny. On cały czas, on cały czas, on cały czas potki żre.
Ten hupul też ma nasze. Jest! Hupul sypnął.
Dobra, to ty bierz itemy, a ja biorę tego.
Okej. Mam trochę. Ale tu jest...
On tam idzie, uważaj.
Ile <gasps> jabłek!
Masz jabłka? Bo ja miałem dwa staki.
Kasper jakiś, Kasper!
Wziął ci coś?
Nie, ale chodź tu szybko!
Ja go...
Ej, ten debil nie klepie. Mieczyk cztery mi jest potrzebny. cztery, yy, dwa, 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 jest dwa. Mam jabłka.
Ja nie mam jabłek, ja mam tylko jedno jabłko.
O fuck shit.
Tego, a tego, tego debila nie ma.
Ja mam pięćdziesiąt pięć.
Gdzie ten debil? Patrzyłeś, gdzie on poszedł?
Nie. Chodź tu szybko, bo są ity jakieś dobre.
Przecież wziąłem.
Protection jeden to jest yy, cztery.
Dawaj jabłka, ciotu. Gościu, gościu, gościu! Poczekaj, to jest ten debil.
Ktoś mnie klepie. O, wiem. Zaklep, zabij gnoju.
No niby jak nie mam nic. Może się z... Tępy. Zabiłem go!
Yy, O lol!
Z łuku!
Opuść bity szybko. Yy, jeden.
E, miał ostatnie jabłko, więc się nie dziwię.
Jeden. Jeden. Jeden, jeden, cztery, cztery, jeden, jeden, jeden. Mm. Masz jakieś ity tam dobre?
Małe manko potky. Tyle.
Tu biorę jakieś ity jeszcze. No dobra, coś tu jeszcze jest. O, w dupę, to są moje śmieci.
Gdzie jesteś? Dasz mi te?
Wywaliłem śmieci. No przecież coś ci zawsze dam, nie? To nie jest coś tak duże.
Fajnie, że śmieci bierzesz. No, super. <laughs>
Jeden, jeden, jeden.
E, dobra, pro czwórka jest, tylko zaraz mi zejdzie.
E, mogę ci dać tak. E, to ci mogę dać i to ci mogę dać. E, tą kwotę ci mogę. Tyle mam spod. Lol.
Kurde, a da jabłka mi pustaka, bo nawet staka. Ja miałem dwa staki.
Mm. No, ja mam ten.
Dawaj szybko, trzeba nagrywać, a nie bawić się w jakieś układanki, kurde.
dwadzieścia trzy.
Mi.
Chcesz mięsko?
Po co, ja, ja tylko jabłka żrę.
No same Night Visiony. Nie mam nic takiego.
<laughs> Ja mam cały ekwipunek pod.
No ja nie mam nic. Odpal po to jakie.
Masz jabłka, żryj jabłka.
No pot to mi nie da, widzicie? Ham. No to jest Trebacz.
No to cię wyrzucę, ale weź se, no bo zaraz coś weźmie.
Ham.
Wyrzuciłem już.
Ale gdzie ty jesteś?
No a myślisz, że gdzie poszłem?
Na spawna?
Nie. Wyrzuciłem.
No to Jezu, to je weź, bo ja nie wiem, gdzie ty poszedłeś.
No koło wełny szybko, szybko w kierunku wełny. Wyrzuciłem, jak nie, wie, nie weźmiesz, no to.
Jezu, no to wejrzę je, Boże.
Po co? Chciałeś, to masz. Cisnę gościa! Ty jak mnie pociśnie gościu. Dednę, dednę. Dednę. Albo nie dednę, dednę. Bieraj te szybko, wziąłeś te itemy?
No.
Dobra. Uciekaj, chłopie, od nich.
Poszły ci buciki i, i spodenki.
Właśnie coś tak mi wziął, że tak łyso mi coś. Zimno mi było w porty. O kurde.
Zimno, nie?
Jeszcze taka... Ty, są nasi.
Ja potrzebuję bu buciki, potrzebuję.
Mm, koksy.
Nie mam.
Tu są, ja tam byłem gdzieś. Nie mam to protection. Grzybek jest zlagowany, czy ja mam laga? Grzybek zlagowany.
Grzybek.
Ty!
Idziemy do poty?
Przecież jak jemu się neta odłączy, to ten.
Nie. To może ten. To...
Masz fire resistance?
Mam, ale nie, nie opłaca się, bo nie mamy miejsca. Ty, on lognął.
No to ja mam miejsce.
Kurde, ale i nie ma, i nie ma. Dobra, chodźcie bić.
No to zabij tego.
Nope, nope, nope. Mój kill, mój kill. Jest mój kill.
O Jezus, ile tu jest ludu.
Usuń się. Ja pitole.
Ale ci ty. Ej!
Gdzie ty jesteś?
Sypnę!
Uciekaj. A, widzisz.
Obok ciebie.
<laughs> Spoko. Ej, ale cisnął. Jaki to jest?
Ej!
Jak on... Pas.
Jaki cheater!
Chłopie. Uciekaj. Proszę o zbanowanie tego gościa.
Jabłka.
<laughs> Czy wy to widzicie, jak go klepie?
Pomóż mi, przecież ja sypnę za chwilę.
Ja nie mam jak, jak ci pomóc. Ej, aimbot.
Nie, ja sypam, sypam, sypam. On goni po tej wodzie, debil.
To jest jakieś poty. <laughs>
O ty jest, ta? On jest głupi, nie.
Ja go bierę.
To jest cheater. No, szybciej. <laughs> Idę jabłka jem.
Oby tak dalej. <laughs> A, a Kaśki.
Jeszcze szesnaście. Boże, co za noob to jest.
Ej, czemu on jest ten w podłodze?
Nie, ja cię sypnę. Ja cię sypnę.
Łopanie, jak mnie ciśnie! Ej, następne.
Ja sypam.
Poszło ci coś. Ej, nie mam butków. Ja jestem biedny.
Serduszko. Pół serduszka. Sypnę. Sypłem. Jaki noob, nie. Ja tu nie gram, pierdzielę.
Czekaj, jem potkę i tam lecę.
Jeszcze... Boże, jaki to jest nubek.
Bierę i ty! Cisnę go, cisnę go, cisnę go. Dobra, dead, dead, deadnął. Dawaj, chodź tu. No.
Dno? Yy, już tam lecę. Boże. Ale nie. Takich nubów to ja jeszcze nie widziałem, naprawdę.
Skóry, skąd miał skóry?
Skąd, skąd on może mieć skórę? Cheatów.
Chodź tu, bo to twoje itemy szybko są.
Gdzie to?
Nie wiem, czy ci wziąć, czy ci zniknie. No tam, gdzie zginąłeś.
Yy, gdzie ty jesteś? Jestem tu, gdzie się... No okej.
Yy, buciki sobie ubierę.
Boże. Ile tu jest płot?
Ale on cisnął w wieku, wiesz, ochrona jedynka i ostrość jedynka, więc nie ma szans wygrać.
Skóra, mięsko. Skąd on tyle tego miał?
Nie wiem. Jak mam po nim trzy diaksy.
Idziesz? Tam nic nie bierz, tam nie ma nic, chociaż.
No. Dobra, ale poczekaj, ja nie mam miecza nawet przy tym. Boże, jabłek nie mam, skąd to cheater się wziął?
No, ja bo to ci nie brałem.
Jabłek nie mam.
No to teraz kogoś ubijemy, to ci będę dawał po jednym.
Lol.
<laughs>
Nie, o nie, o nie, o ja pota.
To może ogarniemy koksa, tam są trzydzieści jabłek.
Protection.
Tam jest.
No, ale już tam nie mam nic do ogarnięcia takie.
To ja ci mogę odpalić. piętnaście albo trzydzieści te. Chodź szybko. Tylko chodź, pomóż.
No to czekaj.
No dobra, szybko chodź, nie ma czasu.
Tylko ja sobie muszę...
Nagrywamy, nie bawimy się w ciociu babkę.
Muszę... No, <laughs> tylko że ja sobie muszę poty tu poustawiać.
A Boże.
Ja nic tak...
Co cię pani sprzątająca, czy co?
No, no, jak mieszkanie trzeba szanować. E, tak, to wyrzucam, wyrzucić, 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 e, wyrzucić, wyrzucić.
Hmm. Nie wiem, czy tacy są nieogarnięci admini, że nie wiedzą, że są tacy cheaterzy, czy nie wiem.
To co? To szkoda gadać nawet o takim czymś. Przyjdzie taki nubek, myśli, że jest...
Pozdrawiam Piranesiego. Spawn. <laughs> Szybko, koksa mam.
O, spawn.
Pójdziemy od spawnu.
Tylko że ja nie mam już wszystko siada Protection cztery.
Kurde, mam za dużo itemów. Dobra. A nie, nie, nie.
E, możesz mi dać, nie bardzo.
To jest aż tak dużo nie mam. <laughs> Chodź tam, gdzie się wychodzi do wełny. Jest, pięć jabłek, dobra, jest dobrze.
Okej, okay, cześć. pięćdziesiąt jabłek, daj mi dziewięć.
Chodź szybko.
Laga mam. No, wrzucę.
Ej, o. Chodź szybko. Ej, ten pan ma takiego podobnego skina jak ty.
Uuu.
A ty, to by się nie zadał za skin. No ja mam.
A ty masz skina? Lol. Ja go nie widzę.
Eee, kurde, ten odcinek będzie przerąbany. Takie lagi mam, że opie to się w dupie nie mieści.
Ej, znowu ten gościu!
Klepiemy go, klepiemy go.
Nie, ja, ja stąd uciekam. Nie, ja, ja dziękuję.
Dobra, ja też.
Ja to podziękował.
No.
To ty? Boże, takich nudusów to ja jeszcze nigdy nie widziałem, ty.
No, wejdź i P V P, tam będziesz miał więcej.
Latają se. Daj spokój.
<laughs> Mieliśmy grać na innym serwerze, no mieliśmy mnóstwo tych serwerów, ale zawsze nieudane. E, dobra, jakaś ciota tu jest. Chodź.
No.
Odpaliłem gnoja. Nie cheater, tylko nie musisz bić go.
Kolejny! No, nie cheater, tylko za...
Dobra. Gdzie on jest? Ej, dednę, dednę.
No.
Trzy serca, trzy serca. Pomóż, pomóż. O panie.
To ty? Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uciekaj!
Majtki w dół, ręce na stół.
Ktoś mnie jeszcze uderzył.
Kurde, jabłko muszę przykryć. Klepie mnie, klepie mnie. Jak cud.
Znowu ten cheater.
Bierzemy go, bierzemy go.
No. Zginę, zginę, nie.
Bierzemy go, bierzemy go. Ja, ja go bierę.
Zginę, syp. Nie, dobra, koniec odcinka.
Jo pierdziele! Sklepie mnie.
<laughs> Koniec odcinka, nie ma co.
Łopanie! Jak on ciśnie! Ja to pierdzie... No i zginąłem.
Koniec odcinka, dawaj, nie ma co.
Czekaj, mo jeszcze, jeszcze go dopadnę. <laughs>
No, dopadniesz go, chyba że sobie też poczytujemy.
Iiii. Ale może nie na filmiku. <laughs>
<laughs> Okej, odrobimy się. <laughs> Dobra, pożegnamy się, bo to nie ma co dalej.
Aj tam, aj tam. No, pożegnamy się, nie wiem, może napiszę do admina, co z tym zrobię, albo zmienimy serwer. To co wam mówię. Czekaj już, tylko sobie jabłka uzbieram.
Daj spokój.
<laughs> Jabłki są fajne. Do jeszcze w dziurwie nie byliśmy. Jakiś gościu, który się nazywał Nominatyw. Odmiana tym. Kur.
Nominatyw, akusatyw.
Dobra, to jest ten datyw.
<laughs> Dawaj, wbijaj tu.
Dobra, ty, ale fajny skin. Dobra.
Ach, Boże, Boże.
No to myślę, że tym pięknym ustawieniem się zakończymy ten odcinek.
Chodź tutaj. Rzeczywiście.
Yy, failem.
Tak.
Oczywiście. Trzeba rozpocząć failem i trzeba zakończyć failem.
Ej.
<laughs> Dobrze, to żegnam się wa z wami bardzo serdecznie.
Dobra.
Grał ze mną Majster i do zobaczenia w kolejnym odcinku, jeżeli w ogóle będzie.
Tak. I jeżeli ten, macie jakiś serwer fajny P V P, możemy, i jest to serwer jeszcze non-premium, to y, możecie nam podać I P w komentarzu, my tam sobie będziemy ciupać Trebaczem.
No, no właśnie, dobrze powiedzieć to. No, no to żegnam was bardzo serdecznie.
Tak.
Na razie, czołem, cześć!